No dobra. Zaczynamy. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj gra Polish Car Driving, czyli jeżdżenie autem po Polsce. O co chodzi w tej grze? Zarabiacie pieniążki, ja już troszkę zarobiłem. Tu widzicie jakieś zamówienie niczym Subera. Na razie nie będę go wykonywał. No co, jedziemy z autami, wykonujemy zawody. Mamy tak, zawód cywila, kierowca ciężarówki, transit, czyli kierowca autobusów, wywóz śmieci i taksówka. Ja pokażę wam, jak działa kierowca taksówki. Powiem parę ciekawostek, takich wiele rzeczy. Mamy auto P C D, czyli Dealer Asus... No, znacie mój angielski. Możemy wybrać sobie, kupić ciężarówki, takie inne rzeczy, nie? Nie wiem, jak się z tego korzysta. Owned Vehicles. Ja będę kursował tym autem. Pewnie się zastanawiacie, czemu mam tak mało aut. Ponieważ z innych nie, za bardzo nie potrafię korzystać, więc a Renault dziewięć uważam, że jest najlepszym autem do zbierania różnych rzeczy. Znaczy zamówień. Dobra, jak się obsługuje? Q, E, zmieniam biegi, P. Ręczny hamulec. H, światła. Mijania są światła dzienne, dobra. Mamy kasę fiskalną, pinpad, taksometr. No i oczywiście ten oto telefon, na którym mamy różne strefy, stan. Dajemy sobie wolną. No i jedziemy sobie. Strefa. W Sławnie obowiązuje strefa czterysta jeden, w Darłowie trzysta pięćdziesiąt jeden. Bo są dwa miasta. Oczywiście prawdopodobnie ta gra jest odwzorowana na prawdziwej scenerii. Więc co teraz jedziemy? Ja generalnie już troszkę sobie pojedziemy, żebym wiedział, jak się jeździ. Teraz jedziemy właśnie na ulicę, gdzie znajduje się tuningowanie auta właśnie na taksówkę. Tuning kosztuje dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć P L N-ów. I on się znajduje właśnie gdzieś tutaj zaraz w którejś z tych uliczek. Także można sobie kupić. Jest oczywiście stacja Erlon. Orlen. Ja się zastanawiam, czemu, skoro ja wiem, że polskim ptakiem narodowym jest orzeł, ale ja uważam, że polskim ptakiem narodowym, ja uważam, że jest gołąb. Są dosłownie na każdej polskiej ulicy. O, tu jest ten tuning out. O, właśnie tu. No ja sobie jadę na dworzec. Czekamy na zamówienie. Albo na innego delikwenta, który wsiądzie nam do taksówki. I zaraz wam wszystko pokażę, jak działa. Tak powiedziałem wam to w telegraficznym skrócie. No dobra.
Zaparkujemy na naszej tutaj parkingu dla taksówek i poczekamy na klienta. Zazwyczaj czeka się do tak do pięciu minut, więc cierpliwości. Zwrócę hamulec ręczny. No i moi drodzy, niedługo zaczynają się castingi do Awantury o Kasę Serkowian Edition dwa, więc serdecznie zapraszam do śledzenia. Kiedy otworzą się castingi, o tym was powiadomię. No i Q and A będę musiał również nagrać. Jest wrzesień, obiecałem na wrzesień Q and A, to obiecałem. A czemu będę nagrywał Awanturę o Kasę Serkowian Edition dwa? Ponieważ dużo osób mnie bardzo o nią prosiło. Nie dużo osób, kilka osób mnie o nią prosiło, bo chciały, chciałyby bardzo wystąpić. Więc ja chętnie ją nagram, bo uważam, że Awantura o kasę najlepiej sprawdziła się, jeśli podchodzi, chodzi pod kątem wyświetleń. Także możecie się zgłaszać, oglądajcie, śledźcie. I zachęcam oczywiście Was do zostawienia lajka, subskrypcji, dzwoneczka, napiszcie w komentarzu, czy Wam się film podobał. To tyle z takich formalności. Czekamy na klienta.
Two thousand years later.
Pamiętajcie, żeby pić wodę. To jest moje niezmienne hasło od kilku lat. Czekamy sobie. No, trzeba chwilę poczekać. Pamiętajcie, żeby mieścić się w tym miejscu dla taksówek. Kiedy przyjdzie jakiś klient? Pewnie jak przyjedzie jakiś pociąg, tylko tu pociągów na razie nie ma. Nie ma i nie będzie.
Nie ma. I nie będzie.
Coś w tym stylu. Jakieś ciężarówki. Czy pewnie można być tą kierowcą ciężarówki? Tą. Tym, nie tą. Co tak dużo tu znajomych tak nagle dołączyło? Co jest? Niemożliwe. W ogóle mnie denerwuje tankowanie aut. Kiedyś tego nie było, a teraz wprowadzili, trzeba jeszcze za to płacić. A wiadomo, że by było fajnie, gdyby było to za darmo. Czy może poprawię to auto. Wiadomo, za darmo to jest najlepsza cena. Przepraszam, gratis. Jak gratis, to uczciwa cena, no wiadomo. Klasy, klasyk, nie? Bardzo fajny dworzec. Fajnie wygląda. Ile gościu wiezie auto, matko. Dostaliśmy nowe zamówienie, fajny dźwięk powiadomień. Bobrowiczki. Gdzie to jest? Bobrowiczki. Blisko. Przyjmujemy. Mamy dojazd, jedziemy. Tutaj za-, ja zawijam tą taksówką, ja się tam nie, nie, nie lubię czekać. Jestem nie, człowiekiem niecierpliwym. Właśnie to czekanie na taksówkę jest dosyć Takie nudne. Na razie nic tu nie wstukujemy. Dojeżdżamy. Chyba nawet mamy taki status. Nie, wolny mamy status. Przydałoby się włączyć troszkę jaśniejsze światło, żeby cokolwiek widzieć na tej drodze. Jedziemy. Uwaga na fotoradary, bo można dostać niesamowicie dziwne mandaty. Ja ostatnio stałem na przejściu kolejowym. Nie w prawdziwym życiu, spokojnie. Tylko w grze. No i ja stałem, czekam aż szlabany się otworzą. A tu kurde mnie gościu popchnął i dostałem dwa tysiące dwieście mandatu. To się nazywa coś, czego nie lubię. Tam był troll face. Ten taki, jak pewnie znacie grę Troll, tro, no, Troll Face, no, Troll Face, no, Quest. Kilka części jest bardzo fajna gra, ja ją osobiście lubię. Tu tutaj są te bobrowiczki, no dobra, to przyjmujemy tych delikwentów. Walizka, trzeba im pewnie pomóc. Stop. Dzień dobry panom. Pomogę z walizką, dobra. Gdzie musimy jechać? Smardzewo, no dobra. Gdzie jest Smardzewo? Gdzie jest Smardzewo? Dobra, nie tak daleko. I teraz tak, zmieniamy sobie stan na kurs i sobie wstukujemy na taksometr, jedziemy. No i dobra, jedziemy sobie. Klienci generalnie z nami nie rozmawiają w, nie rozmawiają w trakcie jazdy. Ja jestem takim typem, że czasami warto posłuchać... Tak, wjechałem w krzaki. Warto posłuchać czasami, co taksówkarz ma do powiedzenia. Jak byłem na za granicą, jechałem na lotnisko z taksówkarzem, to ja po hiszpańsku nic nie rozumiem. A ten gada sobie po hiszpańsku, coś śpiewa pod nosem, no naprawdę. Świr. I wyglądał jak ten prezes telewizji Republika, pan Tomasz Sakiewicz. To, to, to tylko taka hiszpańska wersja, nie? Hiszpańska wersja, tak. Nigdy nie jechałem taką drogą leśną sto sześćdziesiąt na godzinę. Więc to jest dość ciekawe. Oj, bym wjechał w znak. Co to już? To ile ja jechałem? Dwie minuty? trzynaście pięćdziesiąt, to chyba śmiech na sali jest. Ciekawe, ile jest tego będę miał. O, i teraz nam się paragon drukuje. Bierzemy opcję drukuj paragonu, jest jakaś inna? Nie. Drukujemy paragon. Wpisujemy na pinpad.
No. O, nie przyjęło, niedobrze. Ojej, czkawka mnie dopadła. Trzeba się napić wody. Ktoś się o mnie martwi, dostałem wiadomość na telefon. Ciekawe, co to tam ciekawego. Odbieranie. To sprawdzenie pinpada strasznie długo trwa. Dziękuję. Ja nie chcę kopii. Teraz trzeba pomóc jeszcze z walizką. Pomóc. Pomóc. Dobra, dostaliśmy trzy tysiące. A teraz wam pokażę pracę kierowcy autobusu. Czyli bierzemy sobie pracę transit. Jest takie auto transit. Nie wiem jaka marka. Jak ktoś będzie wiedział, to proszę napisać w komentarzu. Co to jest? Rozkład? Bilet. Boże, ile ulg. Jaka jest różnica między ulgą pięćdziesiąt jeden procent a czterdzieści dziewięć procent? dziesięć groszy, no bez przesady, no. No bądźmy poważni. Oczywiście spanujemy Mlecza sto i. Jesteśmy w, tar- w Sławnie. Pokażę wam trasę do Smardzewa. Jedziemy autobusem. Przydałoby się jakieś światła włączyć. Jedziemy sobie. Jakby ktoś nie pytał, pod, jakby ktoś pytał, pod jakim klawiszem są kierunkowskazy, to C prawy, Z lewy, X to są światła awaryjne. Musimy jechać na dworzec P K P w Sławnie. Oczywiście co można kupować za pieniądze? Oprócz tego, że można kupować paliwo, to można również zdawać prawo jazdy. To wtedy za zlecenia, które dostajecie na tym Uberze albo w Darłowie czy innym Malechowie, bo tam są te punkty do brania paczek. Dostajecie po prostu bonus, nie? Chyba dwa razy więcej hajsu, nawet może troszkę więcej. A prawo jazdy kosztuje w tej grze osiem i pół tysiąca, więc trochę za dużo jak na polskie realia. Chyba w Polsce nie wiem, ile kosztuje zdawanie prawa jazdy, nie orientuję się jeszcze. No ileś kosztuje pewnie, no. Ja tam się nie orientuję za bardzo na tych cenach takich. No oczywiście można tu sprzedać bilety, trochę jak w O M S I. O, możecie napisać w komentarzach, co, jaki, z jakiej gry chcielibyście następny film. O ile taką grę będę miał. Może być gra również na Robloxie. Taką, którą nigdy nie grałem, więc będę miał przynajmniej wie-, brak wiedzy na temat tej gry, więc będziemy się uczyć, będzie się może śmieszniej. Oj, najgorzej jak się zahaczycie na takim znaku i już nie mogę jechać. Coś się ruszyłem.
No i super. Zmieniamy, fun- zmieniamy funkcję. Bierze, po prostu będziemy jeździć, zbierać paczki inne takie. Ale ja bym się zespałnił w Darłowie, bo tam jest ten punkt do zbierania paczek. Aha, ja byłem w Darłowie. tysiąc I Q, nie? Bierzemy moje Renault. Dosłownie spolszczone Renault. O, dostałem zamówienie. Akceptujemy. Stacja paliw B P. <laughs> Dosłownie B P. Jakby tak dos-, dostać do znaku B, B P, czyli B i P, dopisać I, tak, nie? Perfekcyjna jazda. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie słowo. Teraz jakie może być słowo? Smalec. O, to będzie dobre słowo i e, ja wam przypnę serduszko. Dobra, dojechałem do tą stacji B P. Czy to jest serio stacja B P? Czy ona się tak naprawdę nazywa? Nie jest napisane, ale jest Wild Deep Brew Coffee, a to jest Wild Bean Coffee. Zolwo, ja ostatnio byłem tym. Nie wiem, jak się nazywa tutaj Uber Eats. Jedziemy. Do Grzybno. Gdzie to Grzybno jest? Matko Boska, daleko. Dalej się nie dało. Ile ja za to dostanę? Musiałbym sobie przewinąć. dwa tysiące? Pewnie w prawdziwym życiu będę dostał dwadzieścia złotych. Że w ogóle dojechałem, to byłby cud. I to, a, i to auto jest cichsze. Ja je bardzo lubię. Bo ono nie jest za szybkie, jest taki w miarę. Takie. Takie. Nie wyda, nie umiem takiego dźwięku wydać, no trudno się mówi. Ciemno trochę, to może światło włączę. Tak jakby jaśniej się robi. Wiadomo, w nocy jest ciemno, a w dzień jest jasno.
W nocy jest ciemniej, z tym... O, już dzień jest.
Wow. Ja chyba naprawdę trafiłem na jakiś mały serwer, bo zawsze gdzie gram, to nie wiem, ile tu maksymalnie może być osób na serwerze. Du, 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 dużo jest po prostu, a tutaj jakoś tak mało. I tu już to auto wygląda tak biednie, nie ma tutaj takich fajnych rzeczy jak w tej taksówce, co przed chwilą jechaliśmy. Piękne, piękna jest ta gra, po prostu ładnie ona wygląda.
A ja też perfekcyjnie jeżdżę. Nie komentujcie. Nie jestem jakimś perfekcjonistą. W grach typu Euro Truck Simulator to ja potrafiłem naprawdę niewinnie przejechać na czerwonym świetle i dostać dwieście pięćdziesiąt złotych mandatu. W E T S-a to ja z rok nie grałem. A mam tą grę. Zawsze brałem siedzibę w Poznaniu, bo trzy miasta. Modów żadnych nie instalowałem. Ciekawe, czy tutaj jest ta taka winda, co można po-, na nią wejść i w nią wjechać na górę tego wiatraku, bo zawsze bo na tych wiatrakach jak się je konserwuje, nie konserwuje, tylko naprawia jakieś tam rzeczy i inne sprawy, to się windą wjeżdża i on, to jest bardzo wysoko. Nie wiem, nigdy nie byłem, tylko tak z tego co... Boże, jak to auto driftuje, gorzej niż tamte. To tu? Nie. Dwa też jest. Jedziemy dalej. A i są przystanki, na których stoją ludzie. Z tego co tam pamiętam, to w tym autobusie można, moz-, można sprzedawać tylko dwa rodzaje biletów. Normalny za piętnaście trzydzieści, co jest dla mnie chorą ceną, bo u mnie normalny w mieście kosztuje papierowy, papierowy pięć złotych, a ulgowy tutaj siedem trzydzieści, piętnaście, przepraszam. Dobrze mówię? Dobrze chyba. A jak nie, to mnie poprawcie w komentarzach. Człowiek ma prawo czasami się też pomylić. Bądźmy poważni. I tym autem się jedzie tak spokojnie, a nie sto sześćdziesiąt normalnie leśną dróżką. Gdzie to Grzybno jest? No i sobie jedziemy tą, tą, tą. Naprawdę, jeszcze raz powiem, ładne tereny, nie? Bardzo ładne. No mnie się podobają. Powiem ja taki typowy, taki polski Polak. No mnie się podoba. A to auto takie spokojniutkie, takie cichutkie, nie za głośniutkie. Jak tort na weselu, nie za słodkie, nie za gorzkie, nie? Tak. Można byłoby powiedzieć. A w środku wygląda bardzo słabo. Tak trochę ciemno w nim. Moi drodzy, jesteśmy w Grzybnie. Dobrze, że nie. W Grzybicy. O, chyba tam. Co my w ogóle dowoliliśmy z B P? Z B P. Pamiętajcie, z B P przez dwa i. B P. Dobra, mogę wjechać tu? dwa tysiące trzysta złotych za taki daleki dystans. A no dobra, ale to auto mniej spala, no tamte bardziej spala. Nie, nie chcę, nie chcę. Idź mi z tym telefonem. Nie chcę. Mówię, że nie chcę. Cholera jasna, wirus jakiś.
Te wirusy, te całe, wszystkie te koronawirusy, czy inne jakieś te. Normalnie, kurde. Ładny dom bardzo. Szkoda, że do niego nie da się wejść. Ale ja chcę wejść. Dobrze, ja może wam pokażę. Tepniemy się do Darłowa. I ja wam pokażę może gdzie się zdaje prawo jazdy. Zobaczymy, czy ja będę mógł teraz na nowo zdać. Jak nie zdam, będzie śmiesznie. Dojedziemy sobie autem, Fiatem, przepraszam, Flanem. O kurde. Mi się... Ty, tu nie trzeba tankować paliwa. Tylko, tylko ile to na, na, na godzinę jedzie. To też jest... Nie chcę, schowaj mi ten telefon. No schowaj mi ten telefon, no. Wirusy wszystkie te. Grypy, nie grypy. Może grypę jak przyniosę, to zadziała. Ja mam restaurację Słupsk. Przejeżdżałem kiedyś przy, przez Słupsk. Tylko że problem jest taki, że Słupsk jest w województwie pomorskim, a nie w zachodniopomorskim. A może to jest Sławno? Tylko ja się na blachach nie znam. Poprawcie mnie, proszę was. Naprawdę, ja się na wielu rzeczach znam, ale na takich nie. Dobra. Parking. Nauka jazdy, uwaga. No nie chcę, biedron, biedronka jakaś. Wyłącznie dla uczestników nabożeństw. Jestem ateistą i co teraz? Żartuję, nie jestem ateistą. Chodzę do kościoła polskiego. Tego wiecie, nie? Zopr, Zord, Zopr. Zachodniopomorskie ośrodek, ten, no.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości. Dobra.
Bardzo ładne. Egzamin teoretyczny. Ale ja nie chcę.
Numer A trzy. Stanowisko pierwsze.
Ej, fajnie. Nie, nie, czekaj. Egzamin praktyczny, o. Twój numer B jedenaście.
Numer B jedenaście. Stanowisko czwarte.
Trwa przygotowywanie egzaminu.
Proszę sprawdzić działanie klaksonu. Proszę przygotować pojazd do jazdy. Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Ej, dobra, jedziemy. A nie za szybko, nie, żeby nie zahamować, nie zahamować, nie zahamować. Jest ta gra, Symulator jazdy dwa. I to nie, i to jest dosyć to lepiej zrobione. A czy ten, lepiej, czy lepiej, nie wiem.
Zadanie zostało wykonane niepoprawnie. Przysługuje drugie podejście.
Jak to? No dobra, jedziemy. Nie mogę się zatrzymać chyba. Ale fajny lektor, fajny lektor.
Proszę wycofać do pola na początku.
No chyba nie. Nienawidzę tego. Ajajaj.
W porządku. Proszę podjechać na górkę.
O, o!
Proszę ruszyć w miejscu, a następnie zatrzymać się przed znakiem na górze. Zadanie zostało wykonane niepoprawnie. Przysługuje drugie podejście.
No dobra, cicho bądź. Pomału, pomału widzowie, pomału, pomału.
Pojazd nie może się stoczyć podczas ruszania. Proszę wysiąść.
Wynik? I co zdałem? Jak to negatywny? Ale no co ja nie zdałem, no. Dobra, <laughs> odbiór prawo jazdy. Nie chcę, nie chcę, sio.
Moduł D dwa, stanowisko ósme.
Egzamin praktycznie nie został zaliczony, jak to? Jeszcze raz zdajemy, widzowie.
Moduł B dwanaście, stanowisko.
Dobra, cicho panie Iwona, panie Mateusz Murza.
Proszę sprawdzić działanie świateł hamowania.
Światło hamowania, no.
Proszę przygotować pojazd do jazdy.
To normalnie chyba na prawdziwym tak jest.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Dobra, bo, bo ja z tego co widziałem ostatnio, jak jechałem taksówką, to właśnie chyba jeździ, jeździ się po, miast, po mieście. Ja pamiętam, że ja pamiętam, że jeszcze było e, właśnie jazda po mieście, a jak ja robiłem kiedyś za osiem i pół tysiąca, teraz za tysiąc dwieście, to nie było jazdy po mieście, tylko była jazda po łuku i to był koniec.
Proszę wycofać do pola na początku. W porządku. Proszę podjechać na górkę. Proszę ruszyć w miejscu, a następnie zatrzymać się przed znakiem na górze.
Matko boska. Przed znakiem na górze, no dobra.
Zadanie zostało wykonane niepoprawnie. Przysługuje drugie podejście.
Przecież zatrzymałem się przed znakiem. No halo.
W porządku. Teraz proszę wyjechać na ulicę.
O, no i jedziemy, no i jedziemy z koksem. Tylko może nie za szybko.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo. Znak stop nie stoi tutaj dla ozdoby.
Mm. Widzowie, do trzech razy sztuka.
Moduł B trzynaście, stanowisko trzecie.
Proszę sprawdzić działanie klaksonu. Proszę przygotować pojazd do jazdy.
Pod G jest klakson, pamiętajcie.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Pamiętajcie, pod G jest klakson, pod G. Tak wam teraz zadam pytanie. Czy oglądaliście nowy serial Detektywi? Sprawy Macieja Chrusta i Szczepana Miglańskiego? Jeśli jeszcze nie, to ja wam zamieszczę link w karcie w prawym górnym rogu filmu.
Proszę wycofać do pola na początku toru.
Więc... Ups. Więc proszę obejrzeć, bo my się staraliśmy z całych sił.
W porządku. Proszę podjechać na górkę.
A co jak nie podjadę? To co teraz?
Proszę ruszyć w miejscu, a następnie zatrzymać się przed znakiem na górze.
Co jak nie podjadę? No, co jak nie podjadę? Dobra, do trzech razy sztuka. Może światło by się przydało włączyć. O nie, za daleko troszkę.
Zadanie zostało wykonane niepoprawnie. Przysługuje drugie podejście. W porządku. Teraz proszę wyjechać na ulicę.
No to jedziemy, no. Ja to jestem piratem drogowym w takich grach.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo.
Dobra, znak stop, znak stop. Dobra, stoimy.
Na rondzie proszę pojechać pierwszym wyjazdem.
Dobra, ustąp pierwszeństwa to przydałoby się stanąć, okej. No dobra. Można jechać. Jedziemy. Jak to? Co jest? Zahamował mi pojazdem.
Ograniczenia prędkości są po to, by ich przestrzegać.
No nie no.
Przesiadamy się.
A to powinno być już takie... Nie wiem, no. Automatyczna blokada, że jak czasami gracz o jeden kilometr na godzinę przyspieszy za, za szybko, no to bądźmy poważni, no. Powinni, no tak trochę przy, przyluzować, no ale na prawdziwym tak jest, no to trzeba uważać. A mi się wydaje, że egzaminator tak nie patrzy na prawdziwym egzaminie, że patrzy dokładnie na zegary. Nie, patrzy na drogę, jak jeździsz, na twoją technikę, a nie na zegary, ile tam masz na zegarze. Dobrze, no widzicie. Wszędzie negatywne. Co tutaj namąciłem? Tutaj tak. No. Drodzy widzowie, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli chcecie więcej filmów z Robloxa, to zostawiam... Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na dole, pod filmem i obok jest taki ten dzwoneczek. No i napiszcie smalec, jeśli dotrwaliście do końca filmu. Przepraszam, do, do tamtego momentu. Powiem wam przypnę serduszko. Pa, pa.